5 powodów, dla których warto, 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 warto uwalniać stres. Pierwszy powód. Ano taki, że wychodzimy z fazy przetrwalnikowej, czyli jakiej? Takiej, kiedy jesteśmy bardzo zmęczone, wypalone, zestresowane, nasze ciało chce nas uratować na poziomie biologicznym, zaczyna oszczędzać energię, wycofuje naszą uwagę z niektórych obszarów, bo chce przetrwać. A my do zmian, do życia potrzebujemy iść w fazie, że tak powiem, twórczej. Drugi powód. Odzyskiwanie energii. Tak, utrzymanie się w trudnym, do tego potrzebujemy bardzo dużo energii. Wypalamy utrzymanie, że tak powiem, się w trudnym. Trudne myślenie, trudne odczuwanie, etc. Trzeci powód, ano taki, że jak to pouwalniamy też, to dostajemy dostęp do naszych tak zwanych zasobów wiedzy. Znacie to przecież. Przecież wiedziałam, ale zapomniałam. Niemożliwe, żeby mi wyleciało z głowy. Nie wyleciało z głowy. Cała nauka jest w głowie na przykład, ale nie mamy dostępu do tego. Stres nas odcina i po prostu pusta kartka. Następny bardzo powód to choroby psychosomatyczne. Już w latach 50. i wcześniej badano wpływ chorób psychosomatycznych i coraz większa jest wiedza, coraz większa świadomość, więc jeśli ja dzięki obniżeniu stresu mogę sobie poprawić zdrowie, czyż to nie jest warty, że tak powiem, powód? I ostatni, który bardzo lubię, że efektem uwalniania się, że tak powiem, ze stresu na poziomie ciała i nie tylko, jest taka miła, fajna obecność w swoim ciele. Przecież my to ciało mamy na całe życie. I jeśli się fajnie czuję w tym ciele, to przecież mam fajne życie. Czyż nie warto chociażby z powodu tych 5 powodów uwalniać stres? Choć tych powodów jest naprawdę bardzo dużo. Oglądajcie moje inne filmiki, o nich też również mówię. Dziękuję bardzo. Renata Oczkowska, Alchemia Kobiecej Transformacji. Polub, poleć może komuś innemu. Pisz do mnie. Będę mówić więcej o stresie, szczególnie o kobiecym stresie. I zapraszam na moje warsztaty, gdzie na jednej części poznasz mechanizmy stresu, jak one buszują w Twoim ciele i co mogą zrobić, a na drugiej części poznasz techniki, metody i co możesz zrobić ze swoim stresem.
Nie wierzysz, że możesz cokolwiek zrobić ze swoim stresem? A co jeśli się mylisz? Jak wyglądałoby Twoje życie, gdybyś wierzyła, że masz moc w wiedzy, umiejętności uwalniania stresu i świadomości swojego ciała? Co stresuje, a co uwalnia?